Witajcie w następnym odcinku Przegląd z Game Boy Player. Dzisiaj będzie na stół wyłożony Sonic Battle. Jest to delikatnie inny przedstawiciel z tych gier z serii Sonika, bowiem jest to pierwsze podejście z takich gier, e, jakby to powiedzieć, gra przypomina dosyć Super Smash Brosa, e, chyba Melee na GameCube'a. On tak w miarę tam dobrze był przyjęty, to Sega postanowiła też w miarę taki podobny tytuł zrobić. Co prawda nie jest obdarowany e, wieloma postaciami, tak jak tam było na, na miejscu, na GameCubie, e, z Marianami i tak dalej, innymi dziwakami, ale tutaj też rozgrywka jest całkiem przyjemna. W opcjach mamy nawet japoński, więc jak ktoś lubi japoński, to może sobie zmienić. Niemieckiego nie chcemy. E, sprawdzenie sobie utworów, więc można sobie ewentualnie przegrać albo sprawdzić, czy Game Boy Ad- Advance działa prawidłowo. No i za, zapisa- z zapisem stanu gry, czy można usunąć, ale po co, jak tu jest praktycznie wszystko zrobione na miejscu. Więc tak, menu główne przedstawia nam Story Mode, jest tutaj fabuła z kilkoma postaciami, które mają tam określone jakby jakieś tam cele, ale niestety tutaj ta gra jest dosyć ograniczona do jednej e, sprawy. Battle Mode e, na dwóch lub więcej graczy za pomocą e, link cable'a można zagrać. Challenge Mode, tutaj mamy wyzwania określone na punkty. Im więcej punktów, tym wyższa ranga jest w, e, dla jednej postaci. E, trening, nie ma tutaj na czym się rozwodzić, mini gry tu są, no i Battle Record, można sobie podejrzeć wyniki bądź statystyki dotyczące fabuły. E, ogólnie całość gry jest tutaj bardzo e, jasno nakreślona, ale o co chodzi w tej grze, bo może nie będziecie kojarzyć. Jest to po prostu nawalanka, można powiedzieć. Zacznijmy sobie może tryb challenge, bo on jest w miarę oddający całą tą grę. Tak jakby. I tutaj mamy kilka postaci właśnie do wyboru, nie ma ich dużo. Nie wszystkimi grałem jeszcze. A jak widzicie, po rangach nie ma za bardzo tego dużo.
No ale wybierzemy sobie, no nie wiem, z Soniciem. Weźmy sobie level średni. Akurat w tym trybie jest tak, że właśnie mamy wyzwanie, musimy pokonać po prostu przeciwników, ale zanim zaczniemy walkę, musimy wybrać swoje um, ataki podstawowe na, um, na gruncie, w powietrzu, no i obrona. Ja zazwyczaj wybieram jakieś tam niezbyt, niezbyt takie zaplanowane, bo i tak, bo i tak raczej to wygram, a już nie robię tego na, na ideala. I tak gra mniej więcej się przedstawia, jest rzucona jakby w takim trójwymiarze, nie izometria, bo przy każdym innym widoku kamera się zmienia delikatnie, więc tutaj jest raczej gra w trójwymiarze, ale postacie są dwuwymiarowe, wiadomo, ograniczenia G B A. Ale jak na taki tytuł z Game Boya, można powiedzieć, że jest całkiem wypasiony graficznie. No, w zasadzie niewiele twórców się zgadzało na taki sposób przedstawienia gry, żeby był w trójwymiarze. Zwłaszcza, że trójwymiar w G B A jest taki bardzo umowny. Nie każdemu może pasować. No i to jest taka nawalanka po prostu. A skok, B atak, R K jakiś tam jeszcze, jakiś jeszcze inny atak. Postacie się bronią czasami. Pod L K jest chyba e, uzdrawianie. Musimy trzymać tą L-kę, żeby napełnić sobie zdrowie, czy tam nawet ten pasek powyżej, co macie, ten zielony. On decyduje e, o ataku takim ostatecznym i możecie za, za jednym zamachem pokonać przeciwnika. I tutaj gramy do dziesięciu, o ile dobrze pamiętam. Jak postać miga, to wtedy ma naładowany ten pasek ostatecznego zadziałania. Mogę powiedzieć inaczej, no ale dobra. Niech będzie, niech będzie ostatecznego zadziałania, a dla was może być osa- ostatecznego rozpierdolu. Tak jak to nasz szanowny Energik powiedział w którymś tam odcinku. No a mam więcej punktów, więc ja tutaj daję radę. Najłatwiejsze, co może być tutaj. Ale nie zawsze tak postać yy, przegrywa. Trzeba zmieniać strategię. Czasami trzeba robić najpierw atak z powietrza i wtedy łapie się na pomyłkach swoich. Widzicie, tutaj puściłem bombę na e, powietrz, yy, na, na ziemi, a po prostu ta postać nie zareagowała, nie? Na to. No i gram już jako ferma, bo już mi nie idzie kompletnie.
Dlatego trzeba zawsze tą do, do, dobre ustawienie ataków sobie wziąć, bo tak to później będzie szybciej szło. Przejście gry. I oczywiście uzdrawiamy się, uzdrawiamy się. Bez przerwy się uzdrawiamy, bo to nam pomoże. I możemy sobie podczas trzymania klawisza L czy triggera L e, zmieniać sobie kąt kamery. Ewentualnie, żeby się rozejrzeć, czy przeciwnik gdzieś tam nie czyha na nas. Więc nawet to i tak dobrze, dobrze wygląda, że możemy się tak rozejrzeć. No i gra na tym polega, tak? Jeszcze jest tryb fabularny, jest on w miarę tak, yy, ja wiem, czy rozbudowany na tyle, by przypominał R P G A. No może nie zupełnie R P G A, bo to jest bardziej przygodówka taka z pewnymi elementami właśnie tej walki. Wyjdźmy sobie, sprawdźmy to chociaż na moment, żebyście chociaż mogli zauważyć mniej więcej. To jest jedna z tych pierwszych gier, którą widziałem. E, mój kumpel miał Nintendo D S a i jakimś cudem e, miał tą grę. Ten pierwszy model, w zasadzie drugi model D S a. Tutaj mamy mapkę, generalnie każdą postacią możemy się poruszać, e, wskaźnikiem, kursorem możemy się tutaj przenosić e, do poszczególnych miejscówek. Tu klikamy i wchodzimy sobie w inną mapkę. A generalnie jak jest jakiś cel, jest jakaś postać, to po prostu na nią nakierowujemy, o tak jak tutaj na przykład. Tutaj coś jest. Tutaj mamy trochę gadania, nie? Taki czysty trening. dziesięć K O trzeba zrobić na przeciwniku. Każda arena wygląda trochę inaczej, ale jest w podobny sposób przedstawiona. Też taki pseudo trójwymiar. A w zasadzie trójwymiar umowny, bo ta grafika jest... Tutaj widać, że jednak, jednak trzy D. I tak można te ataki rozprowadzać sobie. No i przechodzimy grę po prostu. Musimy tylko po prostu mniej więcej wiedzieć, gdzie iść, bo miejscami idzie się zgubić, ale e, to jeszcze nic. E, są tutaj takie wyzwania dla postaci, że e, no na przykład Emerl tutaj się w miarę szybko e, odnawia, jeśli chodzi o zdrowie. Szybciej się uzdrawia, natomiast y, są takie wyzwania, że musimy robić dane e, drugi raz, ponownie, nawet jeśli wygraliśmy. E, prawdopodobnie, żeby udowodnić, że nie wiem, jesteśmy dobrzy, ale tutaj w tym wypadku przes- przesadzili z tym poziomem trudności. No, dammit. Nie udało mi się. Za każdym razem możecie sobie wypróbować inny styl.
I wybrać sobie dokładnie ten sam, który wam odpowiadał. Jest dużo tych kombinacji, więc możemy tutaj dużo zdziałać. No ale mówię, tutaj trzeba naprawdę sobie dobrze radzić. Dobra, mamy tą ostateczną naszą siłę. I ona się aktywuje wtedy, kiedy wciśniemy R. Wtedy możemy ją użyć. Wtedy nie ma z tym problemu, nie? Tych aren, z tego co pamiętam, jest chyba dwanaście albo szesnaście, więc jest całkiem duża ilość zróżnicowanych plansz, można się bawić. Minigierki też są bardziej na dwóch graczy. Jest tam co prawda jedna przypominająca sapera, tak? Tego sapera z Windowsa, o którym pewnie teraz myślicie. To jest dosłownie przeniesienie sapera, tylko że tam jest akurat Knuckles jako główna postać i on tam musi kopać w, w poszczególnych miejscach, czy jest, czy jest, czy jest bomba, czy jest jakiś skarb, nie wiem, coś takiego. Coś na takiej zasadzie i tam też są cyfry wskazujące bliskość jakiejś bomby. Albo po prostu na tej zasadzie, że musimy wyczyścić tą planszę. Chyba. Chyba tak to wyglądało, bo dawno nie grałem. Ale możemy to sobie jeszcze zobaczyć, bo to jest na jednego gracza. I chyba tylko na jednego gracza. Także wam to pokażę od razu z, mie- z miejsca. Że można się wrócić. Można sobie spokojnie wyjść. Tutaj gra się chyba zapisuje w miarę. Na koniec minigry wam pokażę. Jest ich kilka, na początku są zablokowane. Treasure Island to chyba było, nie, Minehunt to było. Reszta już jest na dwóch graczy, więc samemu nie, nie dacie rady zagrać. Nie wiem, co to jest Copy. Aha, można na dwóch grach, na, na, na dwóch graczy jednak jechać. Dobra. No i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. No to jest dosłownie saper. Ja chyba raczej tu nie muszę nic więcej omawiać. Jak jest dwójka, no to wiadomo, że jest bliżej ta bomba, tak? Trzeba je po prostu wszystkie wykryć, tak? Nic trudnego. Każdy chyba wie. No tak. A ja przegrałem. No nic. Także takie smaczki nam Sega zaserwowała w roku dwa tysiące trzecim bądź dwa tysiące czwartym, ponieważ um, chyba nie można z tego wyjść. Czy można? Ponieważ gra została wydana pod koniec dwa tysiące trzeciego na rynek japoński, natomiast w Ameryce i w Europie rok dwa tysiące czwarty jest tym znaczącym dla tej gry, bo się wtedy pojawiła. Dobra, no to na razie tyle i witam Was przy kolejnej grze.